Nazwiemy go Monadic Application. Zgodnie z tym, co on od nas chce, to musimy mu jakby wpasować go w istniejące operatory. Okay, na pewno chcemy, żeby był wyższy niż operator przypisania i żeby miał associativity left. Będzie to infix operator w takim bardzo fajnym kształcie, czyli mam tutaj te dwa Pulp Fiction nawiaski, które możemy kojarzyć z operatora do komponowania funkcji. Dla przypomnienia u nas wygląda tak. Tutaj jeszcze zamiast tego ostatniego dajemy ten równa się. Ja lubię o tym myśleć, że on bierze to, co jest z lewej strony i wpycha do tej funkcji, która jest z prawej strony. Jak ktoś rzuci okiem, jak wygląda logo Haskella,
Przypominam sobie logo Haskella.
bardzo podobne, bardzo podobny obrazek znajdzie. I nawet ma swoją specjalną nazwę. Nazywa się Bind.
Okej.
W wielu różnych reaktywnych frameworkach jest też taka funkcja bind, która bierze właśnie wartość i przepycha ją w jakieś inne miejsce. I dokładnie to samo robi flatmapa. <laughs> Bierze jakąś wartość, wynik operacji jakiegoś dziadostwa i wpycha do kolejnego dziadostwa. To jest też taki pipeline. Sama definicja tego operatora nie wystarczy, trzeba jeszcze go jakoś zaimplementować. Mamy kształt, potrzebujemy jakichś dwóch generyków, bardzo dobre dwa generyki. Na pierwszą stronę dajemy tablicę, potrzebujemy jakiejś funkcji, może tak jawniej, i na końcu otrzymujemy tablicę B. Implementacja, no to jest one-liner. Można to trochę rozpakować. Mając funkcję tego typu, nie możemy, albo może inaczej, zobaczmy, zobaczmy jakimi tam errorami nas, nas porzuca. No, na pewno nie mogę wywołać tej funkcji tym typem. No nie można skonwertować typu tablica A do tego typu A. Mamy właśnie tylko tą funkcję, ale chcemy ją właśnie podnieść do spodziewanego przez nas typu. Tu będę mieć to całe podnoszenie. Tym razem chciałbym dostać funkcję, która spodziewa się tablicy typu A i zwróci tablicę typu B. Tu na razie, żeby kompilator uciszyć, będę zwracał pustą tablicę. Proszę bardzo. Może tak, żeby za dużo tych nawiasów nie było. Teraz zostało wywołanie tej funkcji podniesionej z tym parametrem, który został tu przekazany. Więc można to robić bardzo tak manualnie. Jest ten, pobiegło. Możemy po prostu zapisać, że A chciałbym wrzucić do podniesionej funkcji F. I to jest tak, tak naprawdę to samo, tylko gdzieś tam pozamykane. Mamy jeszcze jedną wersję funkcji flatMap, tym razem pracującą na optionalach, ale historia jest dokładnie ta sama, więc zdefiniuję jeszcze jedną wersję tej funkcji. Tym razem przyjmujemy być może jakieś A, tu będziemy zwracać być może jakieś B. Aj, kurde, nie w tym miejscu.
<laughs> Tutaj to miało być być może A. Tu mamy, mamy mieć zwracany B i tutaj oczywiście też ma być zwracany B optional i to już powinno zaśmigać. Tak jak mamy ten przykład wcześniejszy, że assert equal, teraz mogę zamiast takiego wywołania użyć tego operatora. No i mamy dokładnie to samo. No i ten pipeline tutaj dużo lepiej widać. Oczywiście, jeżeli coś tam po drodze by nie zadziałało, no to po prostu dostalibyśmy z tego none. Rzućmy jeszcze szybko okiem na typ tych dwóch funkcji flatMap. Sobie tutaj jeszcze przepiszę jeszcze raz. To była jedna flatmapa i tu jest ta druga flatmapa. Oczywiście będzie do mnie krzyczeć, że już to tam mamy zdefiniowane, ale to na razie zignorujmy ten błąd. Mogę powiedzieć, że ten typ to jest takie cudo, które przyjmuje jako swój pierwszy argument funkcję, która bierze element i zwraca mi to gdzieś tam było wyżej. To oczywiście tak bardziej ogólnie zmienia mi funkcję, która przyjmuje tablicę E i zwraca tablicę T. To jakby zastąpiłem jedno drugim, więc tego już nie potrzebuję, żeby na mnie nie krzyczało. Tutaj to drugie jest identyczne, może też tak, żeby nie krzyczało, tylko tym razem mamy jakiś wrapped i oczekujemy być może wrapped i dostajemy być może T. Tu jeszcze mi się nie zgadza, bo tutaj też powinno być o tak. Tak, czujny szynek. Tak to wygląda jedno po drugim. Aż się prosi, <laughs> żeby wyciągnąć coś przed nawias, bo są rzeczy stałe i są tutaj rzeczy zmienne. Raz mamy tutaj array, tak naprawdę, a tu mamy w ten sposób to nazwę. Jeżeli bym to nazwał E, szybkie przekształcenie, a może niech będzie o tak, to tutaj też jest jakieś E. Tą część chciałbym jakoś zamknąć pod wspólną abstrakcją. Ta część to jest właśnie ta nasza monada. Mam jakąś monadę, właściwie mam jakąś funkcję, która przyjmuje coś, a zwraca mi monadę tego czegoś. To podnosi mi tą funkcję do typu, który przyjmuje monadę tego pierwszego typu, no i po prostu zwraca mi tą monadę drugiego typu. No to jest takie trochę bardzo abstrakcyjne na tym poziomie. Swift jeszcze nie jest gotowy, żeby pisać kod w ten sposób. Tam jeszcze brak-, brakuje tych higher kinded types. Są libki do tego, które umożliwiają napisanie tego kodu w ten sposób, że jeżeli wiem, że na jakimś typie mogę zawołać flatmapę, to ta implementacja mogłaby występować tylko raz. Nie musiałbym dodawać kolejnych typów. Żeby się jakimś takim optymistycznym akcentem zakończyć, żeby się nie skupiać nad, ty-, nad tymi monadami, to najważniejsze z tego wszystkiego jest to, że ta funkcja, ten operator nazywa się bind i służy do wpychania wyniku poprzedniej operacji do wejścia kolejnej.
I to jest tak, tak naprawdę clue tego całego cuda związanego z monadami.
To Swift nie, nie wie, co jest monadą, a co nie jest monadą.
No nie da się tego tak wyrazić, nie? To nie jest tak, nie jest tak, że nie wie, tylko nie ma, nie ma na to prostego mechanizmu, nie?
Okej.
Trzeba sobie jakoś, jakoś z tym dziadostwem radzić. Może w przyszłości się da. Można to obejść. Jest to trochę kłopotliwe i trzeba jeszcze pokminić trochę więcej tych typów fan- fantomowych, jak to, no bo ludzie obchodzą to. Jest taka implementacja, wtedy próg wejścia jest jeszcze większy do tego, no bo nie jest to natywnie w języku i ta składnia wtedy jest no, dziwniejsza, nie? Bo musisz jeszcze przez tą, przez tą abstrakcję jakoś tam wchodzić.
Yep. Tym pozytywnym akcentem kończymy, rozumiem.
Tak, bo nie wiem, czy mi piekarnik chaty nie spali.